Rosja zbroi Syrię. Afera w policji. Wzrosło bezrobocie w Polsce. Ale tak naprawdę to nie. Ale tak wyglądają statystyki. Zresztą zobaczycie sami. A na koniec nauczyciel zarabiał 14 tysięcy złotych na niezłym przekręcie. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam wszystkich bardzo serdecznie i zanim zaczniemy, ważna informacja. Znacie Krysię Pawłowicz, nie? To ta od Szwecji, która mówiła, żeby Szwedzi nam oddali mienie bezspadkowe. No, pewnie kumacie sytuację na euro. No i tak się dogadaliśmy z Krysią, że jak wbijecie 7000 łapek w górę, to ona ponoć pojedzie tam do Szwedów i im zabierze. No, nie wiem, czy to zrobi, no tak się dogadaliśmy. Jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy, nie? Także 7000 łapek, Krysia leci do Szwecji. Łapka i lecimy.
Earlier this month, the US ambassador to the United Nations, Linda Thomas-Greenfield, visited the last border crossing, bringing humanitarian aid from Turkey into Syria.
Rosja kontynuuje ćwiczenia w Syrii. Jak poinformowały jej władze 25 czerwca na Bliski Wschód trafiły m.in. samoloty przechwycające MiG-31K, uzbrojone w hipersoniczne kinżały oraz samolot patrolowy Ił-38N. Jak można przeczytać na łamach magazynu militarnego Milmak, do maszyn i sprzętu wojskowego stacjonujących już w bazie lotniczej Chmejmin przy porcie lotniczym Latakia dołączyły kolejne samoloty i elementy uzbrojenia. Są to dwa ciężkie samoloty przechwytujące MiG-31K Sił Powietrzno-Kosmicznych WKS, które zostały uzbrojone w hipersoniczne pociski rakietowe CH-47M2 Kinżał wraz z samolotem patrolowym i zwalczania okrętów podwodnych Ił-38N Marynarki Wojennej. Pociski rakietowe CH-47M2 Kinżał wciąż pozostają dużą tajemnicą. Jak twierdzi ich producent, mają możliwość wykonywania manewrów podczas dolotu do celu. Zasięg ich rażenia przekracza 2000 km, a prędkość poruszania to Mach 8-10, czyli około 3400 metrów na sekundę. MiG-31K wraz z kinżałami to po raz pierwszy publicznie pokazano w maju 2018 roku. Teraz samoloty z pociskami można podziwiać podczas rosyjskich ćwiczeń, które odbywają się we wschodniej części Morza Śródziemnego. Piloci samolotów zdobyli praktyczne umiejętności wykonywania misji na nowych obszarach geograficznych. Przeprowadzono zadania zniszczenia warunkowego wroga. Zadania zostały wykonane z wysoką jakością. Technologia lotnicza po raz kolejny potwierdza swoją wysoką niezawodność. Personel lotniczy zdobył bezcenne doświadczenie, powiedział generał porucznik Siergiej Kobylasz, dowódca lotnictwa dalekiego zasięgu w rosyjskiej bazie lotniczej Chmejmin.
In 2014, the UN Security Council authorized 4 border crossings, but the others didn't stay open after Russia and China used their veto power.
Zobaczcie, że teoretycznie Rosja i USA nie mają żadnego konfliktu. No, nie strzelają do siebie nawzajem, ale nie bombardują nawet swoich państw. Ich żołnierze przeciwko sobie nie walczą, ale jednak zawsze w różnych konfliktach poza granicami państwa stoją po przeciwnych stronach. Afganistan, Syria, Iran. We wszystkich tych miejscach USA albo walczyła, albo dozbrajała jedną stronę, a Rosja robiła dokładnie to samo, tylko że dla ich przeciwników. W ten sposób USA i Rosja walczyły i walczą ze sobą o wpływy na danym terytorium. No i czy w takim razie nie jest tak, że w konflikcie jesteśmy od dawna, tylko że nikt nie chce się poplamić? USA nie chcą wchodzić w otwarty konflikt z Rosją, bo to duży przeciwnik i odwrotnie, więc ze sobą tak konkurują na malutkich państewkach, które na arenie międzynarodowej nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Tak trochę wygląda konflikt XXI wieku. Nie opłaca się prowadzić otwartej wojny, więc się prowadzi takie hybrydowe konflikty. Dezinformacja, różne bojówki, teorie spiskowe, propaganda, ataki hakerskie, zamachy na ważne symbole i tym podobne. To właśnie się dzieje teraz w Syrii. Rosja jeździ tam na swoje ćwiczenia, a akurat dziwnym trafem to tam teraz USA mają swoją największą aktywność militarną. No, następny temat.
Krew ewentualnie jak tam wypluł, czy cokolwiek zrobił, to się, wiesz, starło.
Sypały się pluskwy, wszy, pchły, wszystkie robactwo, insekty, które znam i nie znam.
Wstrząsające informacje z Dąbrowy Górniczej. Jak ustalił Fakt, komisarz Norbert W., naczelnik Wydziału Prewencji tamtejszej Komendy Miejskiej Policji i jego żona, policjantka Agnieszka W., zostali zatrzymani w związku z podejrzeniem o współpracę z grupą przestępczą zajmującą się handlem i przemytem broni palnej. Ich dom pod Zawierciem został przeszukany przez policję. O zatrzymaniu osób związanych z grupą przestępczą poinformował łódzki Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej. W komunikacie podano, że funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji w ostatnim czasie zatrzymali 3 osoby, w tym dwóch policjantów podejrzanych o związek z członkami grupy przestępczej przemycającej i handlującej bronią palną. Zatrzymań mundurowych dokonało Biuro Spraw Wewnętrznych Policji. Jak ustalił Fakt, Norbert W. trafił do aresztu. Nie wiadomo, jaką rolę w grupie pełnił policjant, który był pasjonatem militariów, miał opinię specjalisty od broni i uprawnienia pirotechnika. Wraz z nim zatrzymano jego żonę, także policjantkę Agnieszkę W. Prokurator nałożył na nią poręczenie majątkowe w wysokości 10 tysięcy złotych, dozór policji i zakaz opuszczania kraju. Mąż i żona usłyszeli zarzuty przekroczenia uprawnień w celu osiągnięcia korzyści majątkowych i osobistych, a dodatkowo Norbertowi W. postawiono zarzut handlu bronią palną i amunicją. Grozi im nawet do 10 lat więzienia. Oboje zostali zawieszeni też w pracy. Za kratki oprócz Norberta W. trafił też trzeci z zatrzymanych, to Rafał G. Na terenie jego posesji w Świerklańcu śledczy z CBŚ znaleźli arsenał materiałów wybuchowych. Część dowodów ponoć zatrzymany miał wyrzucić do pobliskiego zbiornika wodnego. Wówczas skończyło się to ewakuacją mieszkańców ulicy Kościelnej. Rafał G. również trafił za kraty. Grozi mu do 15 lat więzienia.
Materace aż po prostu czarne jakieś.
Zasrane, zaszczane materace, wiesz, zgnite.
One były przesikiwane wielokrotnie przez osoby będące w stanie nietrzeźwości w takiej...
Wiesz, tą krew ewentualnie jak tam wypluł, czy cokolwiek zrobił, to się, wiesz, starło.
No przecież, no. W tym kraju jest miejsce tylko na jedną grupę, która ma broń. Policja. Zachciało się konszachtów z konkurencją, to teraz ma problem. A przecież miał tak fajnie, miał wszystkie potrzebne uprawnienia do broni, nawet do materiałów wybuchowych, a mimo to musiał zobaczyć, co jest pod tym tajemniczym kamieniem o nazwie konkurencja. Ale tak na poważnie. Jest cała masa patologii w polskiej policji. Znając wiele spraw od środka, prawdopodobnie mogli o tym wiedzieć od dawna, a tylko ostatnio coś im się nie spodobało w jego zachowaniu. Policja w Polsce to olbrzymia grupa interesów, najczęściej w ogóle bezkarna. Ile razy słyszeliście o jakichś molestowaniach i innych tego typu sprawach, zwłaszcza za zamkniętymi drzwiami, na przesłuchaniach, jak kopano jednego z drugim, później ten wychodził z siniakami i mówiono, że rzucał się. No to musieli go obezwładnić. Kuźwa we czterech z kajdankami, nie? A czemu jest to takie częste? Ano oczywiście przez to, że kto im coś zrobi. Przecież to policja jest od tego, żeby łapać tych, co molestują, co biją, co wręcz zabijają innych ludzi w lasach. A co jeśli robi to policjant? Więc co sierżant sam siebie będzie łapał? Niby jest prokuratura, niby jest ABW, ale tam wszędzie ręka rękę myje. Nawet jak robiliśmy ostatnio reportaż o PDOZ-ach, to okazało się, że gdy trzech policjantów chciało pewien zakres patologii naprawić i po wielu interwencjach u przełożonych w końcu poszli do prokuratury, to dzień przed kontrolą odpowiednich służb przyszła specjalna ekipa i naprawiła wszystko, co tam ci zgłosili. No i pytanie, skąd wiedzieli, że akurat teraz trzeba wymieniać? Czemu naprawili idealnie to, co zostało zgłoszone? Odpowiedź jest prosta. Ręka rękę myje. Wspólne grupy interesów to są. Jak chcecie zobaczyć sobie cały reportaż, to tutaj trzymajcie link. Jest naprawdę mocny. Tu macie mały fragment.
Nadchodzi taki piękny dzień, przychodzi kierownik do pracy i jak mokry szczur biega, pot z niego tak osieleją, wszystkie materace, wszystko wyrzuca, znika wszystko z PDOZ-u i na to miejsce wnosi nowe materace, niewsiąkliwe, z materiału niewsiąkliwego. I dzień później przyjeżdża BSW i na zlecenie prokuratury dokonuje oględzin pomieszczenia dla osób zatrzymanych, wykazując, że takich materacy, które my opisaliśmy i na zdjęciach pokazaliśmy, nie ma. A skąd BSW i kierownik wiedzieli, że on ma tego dnia to wymienić, a oni mają tego dnia przyjechać? Czemu nie przyjechali dzień wcześniej albo dzień później? Taki zbieg okoliczności.
BSW, które tam przyjeżdżało, czyli taka policja w policji, inne służby to wiedziały, oni już wiedzieli z góry, że w takim, takim dniu ktoś przyjedzie, było sprzątanie na szybko.
To jest mataczenie. To już samo w sobie jest przestępstwem. No i to było na zasadzie tak, jak powiadamiamy na szczeblu krajowym, to jest na niższy szczebel zrzucane, na niższy szczebel i gdzieś tam na sam dół i się stwierdza, że przecież tu wszystko jest super.
No a teraz następny temat.
Pomieszało się wszystko w danych z rynków pracy w Unii Europejskiej, bo zmieniła się metodologia, a Europejski Bank Centralny dyskutuje o tym, w jaki sposób zmienić swój cel inflacyjny. Stopa bezrobocia w Polsce spadła do 3,8%, podał Eurostat. Miesiąc temu wyniosła 3,9%. Te dane mogą wydawać się dziwne wszystkim, którzy pamiętają, że przecież przed miesiącem Eurostat podawał, że bezrobocie u nas sięga tylko 3,1, a nie 3,9. Rzeczywiście tak było, ale po drodze zmieniła się nieco metodologia obliczeń i w efekcie u nas stopa bezrobocia podniosła się aż o 0,8 punktu procentowego. Oznacza to, że nie jesteśmy już na pierwszym miejscu w Unii pod względem tego kluczowego wskaźnika dotyczącego rynku pracy. Jesteśmy na miejscu piątym, a przed nami są Holandia i Czechy po 3,3% oraz Malta i Niemcy po 3,7%. O zmianach w metodologii informował już GUS kilka dni temu. Jest ich kilka, a najważniejsza dotyczy wyłączenia ze zbioru osób pracujących rolników indywidualnych, którzy pracują na własny rachunek, a efekty tej pracy przeznaczają głównie na własną konsumpcję i jednocześnie nie mają żadnej innej pracy. Poza tym wprowadzono nowe zmiany w definicji osoby pracującej. Zaliczono do tego grona m.in. wszystkie osoby na urlopach wychowawczych i ograniczono zakres badania do osób od 15 do 89 roku życia. Wcześniej obejmowało ono wszystkich po 15 roku życia. Zmiana sposobu liczenia dotyczy oczywiście wszystkich państw, nie tylko Polski i w największym stopniu, bo aż o ponad 2 punkty procentowe podniosła stopę bezrobocia w Irlandii. Z kolei w Niemczech wskaźnik uległ obniżeniu o 0,6 punktu procentowego.
Czyli nic się nie zmieniło. Wszystko jest tak, jak jest. Zmieniła się tylko metodologia obliczania stopy bezrobocia i od razu spadamy w rankingach. Tak czy inaczej, czy jest to 3,2 czy 3,9, uznać możemy, że bezrobocie jest niskie, bo w sumie jaka jest różnica, czy jesteśmy w Europie pierwsi czy drudzy, nie? Ważne, że jest całkiem nieźle na rynku pracy. Znaczy to też trzeba powiedzieć, że też zbyt niskie bezrobocie nie jest najlepsze, bo oznacza to wzrost presji płacowej, a wzrost presji płacowej, gdy inflacja i tak jest spora, może spowodować jeszcze większą inflację lub nieopłacalność polskich pracowników i przenoszenie kapitału gdzieś indziej na przykład, lub sprowadzanie pracowników z innych państw. Tak czy inaczej, dzisiaj widać, że inflacja się stabilizuje na poziomie tych około 4,5, więc całkiem okej, bezrobocie jest niskie, konsumpcja i produkcja rosną. Generalnie widać mocne odbicie, więc liczmy, że nie zostanie ono przerwane przez jakieś czynniki zewnętrzne typu nowa mutacja albo jeszcze nowsza metodologia. Następny temat.
Jak pan ocenia kwestię bezpieczeństwa na Pradze?
Nie mieszkam tu.
A dużo pan tu widzi, jak przyjeżdża osób bezdomnych?
Nie widziałem nikogo dzisiaj.
Warszawski ratusz zakończył kontrolę w stołecznym dzielnicowym Biurze Finansowym Oświaty. Wykryta ogromna defraudacja. Jeden z urzędników wyprowadził łącznie ponad 700 tysięcy złotych na nieistniejące etaty w podstawówce. Robotnik gospodarczy, starszy woźny, doradca czy konserwator to stanowiska, które figurowały na liście płac pracowników Szkoły Podstawowej nr 30 przy ulicy Kawęczyńskiej w Warszawie. Miasto miesięcznie wypłacało od 18 do 14 tysięcy złotych na każdy z nich. Nielegalny proceder miał trwać od połowy 2019 roku. Sprawa wyszła na jaw przy okazji kontroli Dzielnicowego Biura Finansowania Oświaty przeprowadzonej przez warszawski ratusz. Winny okazał się kierownik jednostki, który posiadał dostęp do systemu informatycznego. Dopisując do listy płac fałszywe pozycje, pozyskiwał dodatkowe środki. Otrzymane pieniądze przelewał na 4 niezidentyfikowane rachunki bankowe. Według audytorów proceder mógł trwać, gdyż dokumenty, które ostatecznie trafiły do szkoły, były za każdym razem ponownie edytowane. Z listy znikały lewe nazwiska, zmieniała się także kwota łączna. W ten sposób od lipca 19 roku do stycznia 21 wyprowadzono z urzędu łącznie ponad 727 tysięcy złotych. Sprawa została wykryta wewnątrz jednostki przez dyrektor DBFO, która natychmiast zwolniła pracownika. Poinformowała prezydenta Warszawy, burmistrz dzielnicy Praga Północ oraz prokuraturę. To prokuratura w toku prowadzenia śledztwa odpowie na pytania dotyczące procederu, poinformowała Gazetę Wyborczą Karolina Jakobsze, rzeczniczka Urzędu Dzielnicy Praga Północ.
Na Kijowskiej był punkt od uzależnień. Tam przychodzili ci o uzależnieni od heroiny.
Pracował za czterech, to i 4 wypłaty dostawał, proste. A że to godzinówka i musiałby robić po 32 godziny dziennie, no obrotny chłopak był. Poza tym, dlaczego mamy dyskryminować kogoś, kto też chce mieć pieniądze? Chciał mieć, znalazł sposób, to dlaczego za chwilę się do niego przyczepili? Pomysłowość powinno się wynagradzać, a nie karać. Wiadomo dlaczego tak, no, bo to ta LGBT-owska Warszawa właśnie. Proste. Drętwy słuch. Do czego służy kobiecy pępek? Żebyś po drodze w dół miał gdzie zostawić gumę do żucia. Tego suchara mamy od Senixa 91, za co serdeczny szacun, no i oczywiście otrzymujesz od nas złotą gumę do żucia. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, wbijaj na naszego TikToka Maciej Podstawka, tam są wszystkie suchary z tego kanału, wrzucamy je codziennie, zatem jak chcesz samych sucharów, no to dostaniesz je właśnie tam i to tam w komentarzach możesz pisać o tym, co byś chciał, żeby pojawiło się w następnym odcinku. A teraz jeszcze tak dla przypomnienia, przypominam. Łapeczki w górę. Jak chcecie, żeby wreszcie Szwedzi oddali nam to, co nasze, No to Krysia to załatwi, ale najpierw 7000 łapek. No niestety, tak jesteśmy dogadani. No, jakieś warunki muszą być.
Dziękujemy serdecznie za odpowiedź. Łączymy się teraz z naszym studiem.
Robimy robotę. Trzymajcie się ciepło. No i hej.
Dziękuję za relację. Za chwilę jeszcze wrócimy. Teraz naszych ekspertów o opinię poprosimy. Zaprosiliśmy do nas panią profesor Sowę oraz badacza Lisa, również mądrą głowę. Pani Sowo, proszę, co pani myśli?